Dobry, Turcy zapisali się wielkimi literami na kartach historii naszej cywilizacji, głównie za sprawą kebaba, ale oprócz tego było jeszcze kilka ciekawych dokonań, jak na przykład trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata i to właśnie tym się dzisiaj zajmę. Eliminacje zaczynają się od przeciwnika, który nam Polakom zaszedł za skórę, więc należy oddać ogromny szacunek kolegom Turkom, że zdołali ich pokonać. W dodatku to był mecz otwierający eliminacje, więc trudność była jeszcze poziom wyżej. Dobrze, że ich trenerem nie był wtedy Fernando Santos, bo level byłby nie do przeskoczenia. Los w zamian za kulinarny wkład dla ludzkości oddał Turkom i ich najpoważniejszym rywalem do awansu okazała się Szwecja. I bardzo dobrze, bo jeżeli byłby ktoś z górnej półki, to tego odcinka by nie było, tak samo jak Turcji na mistrzostwach dwa tysiące dwa. W Azerbejdżanie kolorowe kamery wymyślono dopiero w dwa tysiące piątym roku, więc te czarno-białe obrazki muszą was zadowolić. Natomiast techniczne sprawy schodzą na drugi plan, bo Turcy po trzech meczach mają na swoim koncie aż siedem punktów, co jest dobrym wynikiem. Po meczu ze Słowacją będą mieć aż osiem punktów. Tak na marginesie to nasi południowi sąsiedzi bardzo fajnie rozegrali te eliminacje, bo zabrali punkty najsilniejszym, czyli Szwecji i Turcji, tylko po to, aby oddać zdobycze Azerbejdżanowi. Bardzo fajna adaptacja Robin Hooda. W kolejnym meczu strzał typu szczur mocno namieszał w głowach tureckich kibiców, ale ku pokrzepieniu serc obrońca gospodarzy wykonał piękny manewr swoją stopą i strzelając samobuja natchnął ten mecz drugim życiem. Takiej okazji przyjezdni nie zmarnowali i dwie minuty po wylewowym incydencie zdołali wyjść na prowadzenie, którego już nie oddali. Rundę rewanżową zaczął pojedynek z Azerbejdżanem na własnym boisku, więc przyjezdni zostali pozbawieni jedynego sprzyjającego aspektu w tym pojedynku. O ile pierwszy mecz był wyrównany, tak drugi z równością miał tyle wspólnego, ile przemówienie Marty Lempart z cenzuralnymi słowami, czyli mało. Myślę, że raczej nikt się tego nie spodziewał, ale najlepszym spotkaniem tej grupy będzie ten z Macedonią. Nieoczekiwanie goście wyszli na dwubramkowe prowadzenie. Turcy zdołali jakoś wyrównać, po wolnym Macedonia ponownie objęła prym, aż wreszcie na piętnaście minut przed końcem po raz drugi nastał remis. I na tym zabawa się skończyła, ale mecz był fajny. Słowacja jakieś tam szanse na awans miała, ale tym meczem skutecznie zostały pogrzebane. W przedostatnim pojedynku eliminacyjnym odbył się hit. Wielki mecz o to, kto wygra grupę. Do osiemdziesiątej siódmej minuty można było myśleć, że tego zaszczytu dostąpi Turcja. Jednak cztery kolejne minuty zadecydowały inaczej. I to Szwecja wychodzi bezpośrednio na mundial z pierwszego miejsca, a artyści kebabów zagrają mecz barażowy, ale zanim to się stanie, to trzeba jeszcze ostatni pojedynek zagrać. Aż dziwne, że Mołdawia tak łatwo odpuściła ten mecz, przecież z Polakami grali do końca. W każdym razie na pożegnanie tej fazy Turcja wygrywa trzy do zera i lekko poprawia swój bilans bramkowy, który zupełnie nic nie znaczy.
Tak jak już wcześniej wspominałem, zespół z pierwszego miejsca jedzie na mistrzostwa, a z drugiego jedzie na dwumecz w barażach. Turcy trafili na Austrię. Historycznie jedni i drudzy powodowali sporo zamieszania wokół siebie. Nie inaczej było tym razem. W meczu numer jeden Imperium Osmańskie wygrało zero do jednego, natomiast w rewanżu były większe jaja. Nie wiem dokładnie, co się stało, austriaccy piłkarze pewnie też, ale po pierwszym w miarę wyrównanym spotkaniu w drugim mieliśmy pojedynek niczym w jakiejś nudnej lidze farmerów. Turcja w dość widowiskowy sposób zapewnia sobie awans na Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwa, a ja chciałbym, abyś w widowiskowy sposób zostawił suba i lajka. Grupa wylosowała się nie za trudna, nie za łatwa, taka w sam raz. Minus, że najtrudniejszy pojedynek trafił się już w pierwszej kolejce, jednak ówcześni wicemistrzowie świata mieli niemałe ciężary z wejściem w turniej. Groźny wzrok Scolariego w przerwie sprawił, że na drugą połowę wyszła inna drużyna. Canarinhos już w pięćdziesiątej minucie stan meczu wyrównali, a jeden z Ronaldów otworzył swój dorobek bramkowy. Co się stanie w dalszej części spotkania, było wiadome. Pytanie tylko, w jaki sposób. No i okazało się, że przez rzut karny, spowodowany faulem nie w polu karnym, więc bardzo fajne zwieńczenie tego pojedynku. Porażkę z Brazylią można było zakładać z góry, więc nikt w Turcji nie powinien być rozczarowany, natomiast w dwóch pozostałych meczach zwycięstwa są obowiązkowe. No i tutaj zaczyna robić się ciekawie. Kostarykę mogliście poznać już kilka odcinków temu, natomiast salonom piłki kopanej przedstawili się w dziewięćdziesiątym roku, kiedy to doszli do jednej ósmej finału Mistrzostw Świata. Potem były lekkie problemy z zakwalifikowaniem się, ale w dwa tysiące drugim roku dopięli swego i powrócili na mundial. Zaczęli od pokonania Chin, a w dalszej kolejności mieli ochotę na kebaba. Niestety plan niezbyt się udał, bo mecz zakończył się remisem oraz stratami w ludziach. Przed ostatnią kolejką grupową sytuacja wyglądała tak. Turcja, aby myśleć o awansie do jednej ósmej, musi wygrać z Chinami jak największą ilością bramek, a jednocześnie liczyć na to, że Kostaryka przegra z Brazylią również sporą ilością bramek, więc no jest ciekawie. Kraj półksiężyca zaczął uskuteczniać blitzkrieg. W dziewięć minut zawodnicy Chin wyłapali dwie bramki na łeb i w zasadzie to było już po meczu. Natomiast Turcy nie mogli poprzestać na takim rezultacie. Kto wie, co tam się dzieje w meczu Brazylia-Kostaryka. Mimo licznych prób piłka niczym zaczarowana nie chciała wpaść do siatki. Dopiąć swego udało się dopiero w osiemdziesiątej piątej minucie i spotkanie zakończyło się wynikiem trzy do zera. Kostaryka przegrała dwa do pięciu i taki rezultat dał Turcji drugie miejsce w grupie, a co za tym idzie awans do jednej ósmej.
Imperium Osmańskie wyruszyło więc na swoich wielbłądach w kierunku Japonii. To tam podejmą współorganizatorów turnieju, Japończyków. Niebiosa rzęsiście płakały, zupełnie jakby to była zapowiedź smutku, jaki zaraz pochłonie krainę wschodzącego słońca. Dekoncentracja formacji obronnej poskutkowała stratą bramki już w dwunastej minucie spotkania. No i można się rozejść, bo oprócz kilku ciekawych zagrań, nic więcej angażującego tutaj się nie wydarzyło. Japończykom było nie w smak, ale niestety realia były takie, że pchanie na siłę dwóch drużyn to za dużo i to Korea Południowa na tym turnieju osiągnie większy sukces niż oni. Turcja w kolejnej rundzie wpadła na Senegal, oni chyba z Afryki. Bramek w tym pojedynku to się nie spodziewajcie za dużo. Właściwie to spodziewajcie się tylko jednej i to w dogrywce. Natomiast aby spotkanie piłkarskie było ciekawe, to wcale nie musi być tam od groma goli. To widowisko świetnie pokazało, że zauroczyć publiczność można innym kontentem, na przykład komediowym. Chłopakom mimo starań nie udawało się przechylić szali na swoją korzyść, więc sędzia ogłosił dogrywkę, ale nie taką zwykłą, taką ze złotym golem. No a że Turcy coś tam wspólnego ze złotem mają, no bo przecież wymyślili kebaba, to nie trzeba im było dwa razy powtarzać, co należy uczynić. W półfinale znajome twarze i koszulki, tak zwany odgrzewany kotlet. W przeciwieństwie do czasów obecnych, Brazylia wtedy miała piłkarzy, którzy jako tako umieli grać w piłkę kopaną. Strach pomyśleć, co by się działo, jakby z nimi grał wtedy Antony. Możliwe, że Ronaldo nie byłby jedynym strzelcem w tym meczu. Niestety o tym się nie przekonamy, bo Fidget Spinner urodził się w złej dekadzie. Turcja już nie była w stanie się podnieść. El Fenomeno zszedł z boiska, a Ronaldinho nie musiał na nie wchodzić. Pocieszeniem dla Imperium Osmańskiego jest fakt, że zagrają sobie jeszcze mecz o trzecie miejsce i mają całkiem spore szanse na wygranie go. No chyba że ponownie bramki strzelone Korei nie będą uznawane. Ale spokojnie, ta kwestia została rozwiązana już w jedenastej sekundzie spotkania. To właśnie wtedy Hakan Şükür otworzył wynik i zapisał się na kartach historii najszybciej strzeloną bramką na Mistrzostwach Świata. Przynajmniej do tej pory. W dalszej części meczu dominacja Turcji była aż nadto widoczna, ale żeby nie zostawiać gospodarzy turnieju z niczym, to pozwolili sobie stracić jeszcze jedną bramkę, aby wynik prezentował się trochę lepiej. Po ostatnim gwizdku zawodnicy sobie wspólnie spacerowali w imię pojednania i szacunku, równości i takie tam. No i to tyle w tym odcinku. Zostaw suba i lajka, ja się żegnam. Żegnam.